Mamo! Już się zaczęło.
Z mamami bywa różnie. Są mamy, które rozmawiają na temat okresu w sposób swobodny, otwarty, ale również są mamy, które stresują się na pierwsze słowo miesiączka. Jeżeli masz rodziców, z którymi możesz bezpośrednio porozmawiać na temat okresu, to jesteś ogromną szczęściarą. Jeśli czujesz potrzebę rozpoczęcia rozmowy z rodzicami na temat okresu samodzielnie, dziś zaprosiliśmy ekspertki, psycholożkę dzieci i młodzieży Paulinę Wiśniewską oraz Julię Borkowską, psycholożkę i psychotraumatolożkę działającą w grupie PONTON, które opowiedzą, w jaki sposób możesz to zrobić.
O nie. Mam okres. Jak ja teraz o tym powiem mamie?
Jak możemy porozmawiać z mamą o pierwszym okresie lub o miesiączce w ogóle?
Musicie stworzyć sobie do tego bardzo komfortowe warunki i przede wszystkim spróbować zrobić to na spokojnie i w takich okolicznościach, które będą dla Was sprzyjające, na przykład zabrać mamę na spacer albo w jakieś miejsce, które we dwie bardzo lubicie, żebyście obie czuły się bardzo komfortowo.
To samo się też tyczy tego, kiedy chcemy o tym porozmawiać. Też nie powinniśmy mieć na sobie jakiejś takiej presji. To powinno być zgodne z nami, z naszą decyzją, że tak, to jest ten czas, że ja czuję, że teraz potrzebuję tej rozmowy.
Jest to bardzo dobra opcja do zbudowania też silniejszej więzi między Wami, a przede wszystkim do tego, żeby swobodnie i na luzie porozmawiać sobie o tym.
No, nasze mamy też miesiączkowały. No, większość dorosłych kobiet zdrowych ma miesiączkę, więc twoja mama jakby no, co miesiąc też przechodzi przez to i miesiączkuje, więc to, mimo że jest to taki temat, który może wywołać bardzo różne emocje, no bo osoby mogą czuć na przykład wstyd, który jest związany też z tym, że społecznie rzadko poruszamy ten temat, czy że w ogóle taka dojrzewanie, czy seksualność kobiet to jest tematem tabu, że w reklamach mamy na przykład niebieski płyn, a nie krew. No a to, że mamy miesiączkę, to jest oznaka zdrowia.
Mamo, jest taka sprawa. Mam okres? Mamo, wiesz co, zdarzyła się sytuacja. <laughs> Miesiączkuję. O, mamo, jestem kobietą. Czy ty ile na przykład miałaś lat, jak dostałaś okres? Albo Jak długo to trwa? Czy to jest normalne, że tej krwi jest tyle? Ja nie wiem, jak ja mam jej to powiedzieć.
Paulino, a w jaki sposób mogę rozpocząć rozmowę z moją mamą? Od jakich słów mogę zacząć?
Przede wszystkim myślę, że taka rozmowa wprost i bardzo bezpośrednia
A ja bardzo zachęcam do szczerości,
to chyba będzie najlepsza rada,
do tego, żeby mówić wprost o tym, co się dzieje.
bo takie przedłużanie i coraz dłuższe zastanawianie się nad tym będzie rodziło większy niepokój w Was.
Można o tym tak z mamą porozmawiać, że zaczęłam krwawić, nie wiem do końca, co się dzieje, chcę o tym porozmawiać. To, co też byłoby ważne w takiej sytuacji, to zadbać o odpowiednią przestrzeń na taką rozmowę. Czyli być może nie rzucać tego, nie wiem, rano, jak się szykujemy do szkoły i do pracy, tylko poprosić mamę o to, żeby wygospodarowała jakiś czas, żebyśmy w bezpiecznej, takiej spokojnej atmosferze usiadły i porozmawiały o tym.
Co do słów, myślę, że mamo, potrzebujecie będzie chyba takim bardzo dobrym rozpoczęciem takiej rozmowy.
Mam już okres, ale nie chcę, żeby cała rodzina wiedziała. Jak znajdą moją podpaskę w koszu, nie wiem, jakoś mnie to stresuje. Chociaż... Nie, nie, to jeszcze nie ten moment. Oho. Mama skończyła oglądać serial. Co ja teraz zrobię?
Kochanie, skończyłaś już? Mogę wejść?
Jeszcze chwilę, mamo!
Część dziewczyn wstydzi się rozmowy o okresie. Czy możemy zastosować jakieś pomoce, na przykład napisać list do mamy?
List jest bardzo dobrą opcją do pierwszej rozmowy ze swoją mamą. Jeśli jesteś osobą nieśmiałą, myślę, że na pewno bardzo pomoże Ci to. Dużym plusem listu jest to, że możesz sama zdecydować o tym, kiedy dasz go swojej mamie. Jeśli będziesz miała jakieś wątpliwości, niejasności, zawsze możesz zdecydować się na to, że sobie coś tam dopiszesz. To Ty decydujesz o tym, co zawierasz w takim liście. Możesz sobie rozpocząć list od słów droga mamo, albo chciałabym z Tobą porozmawiać, albo po prostu mamo. Ważne, żeby pamiętać o tym, że nie ma dobrego albo złego szablonu takiego listu. Wszystko to, co chcesz w nim zawrzeć, jest odpowiednie.
Wracając do takiego narzędziownika, jakiego można użyć, no to może być telefon zaufania, na przykład na grupie Ponton, czyli na stronie internetowej grupy Ponton są też różne poradniki, tutaj też obok mnie leżą, mamy na przykład taką książkę też o dojrzewaniu, w ogóle ona jakby opowiada o dojrzewaniu przez całe życie, bo ciało też kobiece się zmienia nie tylko tak w nastolectwie, ale też i starsze kobiety przechodzą różne zmiany i to jest super ważne, żeby wiedzieć właśnie, co tam się dzieje. I być może jak sobie najpierw to przeczytasz, one są też do pobrania, czy porozmawiasz na telefonie zaufania, no to to jakoś wzmocni cię, czy pomoże ci podjąć decyzję o tym, że chcesz właśnie rozpocząć taką rozmowę z rodzicami.
Julka, działasz przy grupie Ponton. Czy mogłabyś nam więcej powiedzieć na ten temat?
Tak. A grupa Ponton to jest grupa edukatorów i edukatorek seksualnych, taka, która kieruje swoje działania głównie do młodzieży, do osób właśnie dorastających. Tam edukujemy ogólnie z zakresu seksualności, dojrzewania. Pojawiają się takie tematy jak na przykład zgoda na czynności seksualne, czy to, żeby no jakby w ogóle jak dbać o zdrowie seksualne czy reprodukcyjne. No i częścią tego też jest właśnie ten kawałek o dojrzewaniu. I tutaj prowadzimy różne warsztaty, jeździmy po Polsce do szkół, czy też w jakichś prywatnych takich miejscach. I w formie właśnie warsztatów, takiej współpracy z młodzieżą, no, edukujemy i dostarczamy taką rzetelną właśnie wiedzę na ten temat. Oprócz tego też działamy na telefonie zaufania, czyli właśnie od poniedziałku do piątku od 16 do 20 osoby, które są przeszkolone z tego zakresu, odbierają takie telefony, no i jakby tutaj wspierają tą młodzież, czy też edukują, przekazują wiedzę. Często też obalają różne mity, no bo jakby w Polsce dalej jest tak, że temat seksualności to jest tabu, czy też w ogóle dojrzewania. No, samo to, że rok 2023 był pierwszym rokiem, kiedy powstało badanie naukowe, w którym faktycznie użyto krwi na podpaskach. Czy tak jak w różnych reklamach produktów też menstruacyjnych często używa się niebieskiego płynu, a nie krwi, mimo że to jest absolutnie naturalna rzecz. Więc my też no, trochę robimy taki reality check, tak? Czyli no, sprowadzamy do rzeczywistości i też normalizujemy różne rzeczy, czyli mówimy o tym, że tak, to jest okej, że krwawisz, że na przykład ta krew ma różny kolor, że ona nie zawsze musi być super czerwona, może być też czasem brązowa, nawet czarna i to jest okej, że samo to, że występuje u Ciebie miesiączka, jest oznaką zdrowia, albo kiedy dobrze by było pójść do ginekologa, żeby się zbadać i tak dalej. Więc to jest dosyć no, szeroki zakres naszej działalności.
Dziewczyny, pamiętajcie, tworzymy ten kanał razem. Jeśli macie pomysł na odcinek, bądź nurtują Was pytania dotyczące okresu, napiszcie maila do mnie. Razem z marką JONI TEENS i zespołem zaprzyjaźnionych specjalistek rzetelnie na nie odpowiemy.
Raport. Ostatnio Ponton wydał właśnie taki raport. To też jest jedna z odnóg naszej działalności, czyli właśnie też prowadzenie różnych badań i takie staranie o zmiany systemowe, czyli na przykład też o to, żeby właśnie w szkołach była rzetelna edukacja seksualna, no bo jak się okazuje również według tego raportu, No nie wszyscy rodzice jakby mają na tyle kompetencji, czy są na tyle wyedukowani, czy mają na tyle otwartości, żeby rozmawiać z dziećmi czy z młodzieżą na te tematy. No, według tego akurat badania, które było też na próbie ponad 10 tysięcy osób, pokazało się, że 55% młodzieży nie miało takiej możliwości, żeby ze swoimi rodzicami porozmawiać właśnie o dojrzewaniu, o seksie, jakoś o na przykład zabezpieczaniu się, czy też w ogóle o takim zdrowiu seksualnym, które przecież też jest bardzo ważną i nieodłączną, naturalną częścią życia. I też tutaj w związku z tym, o czym my rozmawiamy, to ja sobie wyobrażam, że nie w każdej rodzinie, nie ze wszystkimi rodzicami można czuć taką przestrzeń na to, żeby z nimi porozmawiać o tym. I to bym chciała też podkreślić, że to jest zawsze decyzja osoby o tym, czy w ogóle będzie na przykład mówiła, że zaczęła miesiączkować, albo kiedy będzie chciała o tym powiedzieć, czy w jaki sposób. Ważne jest, żeby też przy takiej rozmowie osoba się czuła bezpiecznie. Jeżeli jest tak, że no, w danej rodzinie jakby nie mam takiego poczucia, że czy jakoś przewiduję, że to mogłoby być źle odebrane, czy że to mogło być jakoś nieprzyjemne, to też jest okej w tym sensie, że na przykład ja podejmuję decyzję, że nie będę o tym mówić rodzicom, a jednocześnie wtedy warto, i ja też bardzo do tego zachęcam, żeby się doedukować z takich rzetelnych źródeł, bo też to, co jest ważne, no to i też z tego raportu to wynika, że wiele młodych osób no, korzysta z wiedzy z internetu i to jest super, no bo to jest narzędzie, tak, którym osoby też jakoś zabezpieczają swoje potrzeby i takie edukacyjne, ale też to, co jest super ważne, to to, żeby no, korzystać ze sprawdzonych źródeł. No i akurat tutaj sama mogę rekomendować grupę Ponton jako takie miejsce, gdzie, czy też właśnie stronę internetową Pontonu, gdzie te materiały edukacyjne no, są sprawdzone.
Zapraszam Was na nasz Instagram JONI TEENS, tam więcej informacji na temat okresu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj, zostaw suba, komentarz i dzwoneczek.
JONI TEENS. JONI TEENS.